No, niefortunne te nagrania z tego narożnika. Bardzo niefortunne dla, te, dla skrzętnie budowanej teorii. <laughs> Jajecznicy. Wszyscy lekarze z całej Europy się zjeżdżają, będą debatować.
Co do operacji. Dodatkowo na potwierdzenie swoich słów na portalu M M A kropka P L pojawiło się zdjęcie skierowania do poradni specjalistycznej zapisane na Mateusza Murańskiego. Stary
Co to jest? Bydgoszcz. <clears throat> Czyli yy, też taka dziwna logika, bo tak, walka była dziesiątego, ale okej, no później była niedziela, no to poszli w poniedziałek, a czemu akurat do Bydgoszczy?
Czekaj długo, krew ci leci z ją. Nie wsta...
Krew ci leci z jąder. To jest kurwa krew od uderzeń, bo kopał stopą go bomba. I bomba miał zakrwawioną stopę, nie? I zostawiał tą krew na udzie. Ja też na początku myślałem, że co on, te udo mu rozciął, że mu krwawi to udo, ale to później zobaczyłem, że to jest ten, krew od tego, od bomby. No to jest noga tego, tak? Yy, yy, bomby, nie? A może widzicie, może to wcale... Zobaczcie, kurwa.
Ja to próbuję zatamować, tak?
Widzicie? Wy myślicie, że to jest, że to jest krew ze stopy, nie? I, a to jest krew, kurwa, z jajek. Tylko po prostu na stopie się przedostała temu bombie, nie? I widzicie, teraz już wszystko jasne, bo mówi przecież ten e, Catman, że ja próbuję to zatamować, ale coś tam nie mogę, no bo kurwa, bo to w ogóle nie była krew bomby, nie? Tylko to było z jajek wszystko. A, czyli kurwa on tak kopnął, że to jajko mu się wbiło w piszczel i ono krwawiło, będąc już w jego nodze. Bo ja kurwa już tak to nie mam żadnego wytłumaczenia, kombinuję kurwa widzowie, kombinuję po prostu na żywo, jak to się mogło zdarzyć, żeby to miało ręce i nogi ta historia. O, co tam słychać, Jacek, co ty mówisz? Słuchajcie się teraz tutaj.
Zakopane, tak, Zakopane! Dawaj, dawaj! O kurwa. Boksuj! Kurwa, noga, rozjebał nogę.
Kurwa noga, rozjebał nogę, ale ja wiem, co on mi odpowie. Wardęga, mi chodziło o bombę, że on ma rozjebaną nogę. O to mi chodziło, nie widziałeś, że krwawi?
Musisz zaatakować, bo ci rozcina tą nogę. Co się dzieje z tobą, Maciej, co się dzieje z tobą?
I zobaczcie, co tu mówi Mateusz? Co się dzieje z tobą? A Mateusz odpowiada, nie wiem. Nie odpowiada, tato, boli mnie woreczek. Tylko odpowiada, nie wiem. Sam nie wie, jak do tego dochodzi, że przegrywa.
Zaatakować!
Ale zobaczcie, zobaczcie, jak istotne są te nagrania z oktagonu. To jest właśnie to, o co walczyłem z Fejmem, bo my zawsze takie nagrania mieliśmy, a oni sami ich nie robią. Nie dorzucają ich, nie? Bo Fame mi udostępnił yy, na ujęcia wszystkie swoje z tych kamer, bo tak się dogadałem z Krzysztofem, że on mi udostępniał wszystko, nie? W chuj kurwa gigabajtów materiału. Tylko że oni się skupiają na walce wtedy, nie? I nie ma takich ujęć centralnie y, longiem na y, narożnik. A czasem narożnik w chuj dużo daje, nie? Powiem wam, że na przykład fajnie by było obejrzeć walkę, a w chuj jeszcze fajnie by było obejrzeć walkę z narożnikami, że słyszysz, co narożniki gadają. No powiem tak, ja bym mógł kurwa coś tutaj dodać, nie? Ja bym tutaj mógł coś dodać. Ale się kurwa jeszcze powstrzymam. Bo liczę, że ktoś inny to doda i ja nie będę musiał, nie? Chociaż wiem, żebym na tym zrobił też... Że to by było takie mocne dosyć, ale na razie się jeszcze kurwa powstrzymam. Powolutku, powolutku.